Powrót na nasze pole. Się nasze. No nasze. <laughs> Paweł już jest. Już chyba dostraja sprzęcik do gruntu. Także dzisiaj tą lewą stronę chcę przechodzić trochę, zobaczyć tam. Tak jeszcze nie została przechodzona przez nas. Tak to wygląda. Czekamy na Krzyśka jeszcze. Dojedzie. I do pierwszego dołku. <clears throat> Słuchajcie, to jest takie pole, że tu nawet kopać nie trzeba. Wszystko leży na wierzchu. Proszę bardzo. Takie rzeczy tylko na polu leżą. Nawet łopata nie została wbita. Proszę bardzo. Co my mamy? 50 feningów. Rajfeningi. Proszę bardzo. Pierwsza moja znajdka dzisiejszego dnia. A samo wejście. No i mamy drugą znajdkę w obrębie czasowym, 5-minutowym. Proszę bardzo. Co to może być? Klepiemy, zobaczymy. A już chyba nawet wiem, co to jest. Czekajcie chwilę. Zaraz to obczyszczę i wam powiem. Proszę bardzo, taka znajdka. Jest to dzwonek rowerowy. Takie dzwoneczki rowerowe, piękne. Kiedyś były. O, i mamy kolejną znajdkę. Gdzie ona tu mi się schowała? O, jest coś takiego. Coś takiego. Wygląda obiecująco. Czekajcie, przeczyszczę, zaraz zobaczę. Coś takiego. Coś takiego. Co to jest, nie wiem. Do identyfikacji. A się w domu sprawdzi. No, powiem wam, 15 minut i 3 już fajne strzały.
Do następnego. Gdzie my to coś mamy tutaj? O. So, proszę bardzo. Podejmuję. Co to tu mamy? O. Czekajcie. Obczyszczę delikatnie, zobaczymy co to. Ale już widzę jakiś ludzik. No i po obczyszczeniu ukazuje się piękny ludzik. Piękny żołnierzyk. Proszę bardzo. Kolejna znajdka. No, kolejny fancik dzisiejszego dnia. Takie coś. Nie wiem co to. Jakaś pompka, jakiś zawór. Nie wiem. Tak to bynajmniej wygląda. Nie wiem, zobaczymy. Oczyści się, może jakieś napisy będą. Sprawdzimy w domu. Do następnego dołka. No i mamy kolejną krągłość. Gdzie to tu jest? Proszę, już patrzymy. O, jest, jest. O, takie coś my lubimy najbardziej. Ale co to jest? To nie jestem wam w stanie powiedzieć, bo jest to strasznie zajechane. Takie coś to jest. No i chyba raczej moneta to żadna nie jest. Bardziej na guzik, bo tu widać jakieś takie w środku coś tam ma. No nie wiem. To mu się umyje, zobaczy. Ewentualnie jak coś to odkryję, zrobię zdjęcie i wam pokażę. Do następnego. No, jest jakaś piaskownica. No i jak jest piaskownica, to i jest samochodzik. Najprawdopodobniej. Zaraz my go tutaj zruszymy. Tak to wygląda chyba jakieś autko. Nie chce mi tu wyjść stąd. Jest autko fajne. <laughs> Fajna znajdka. Na plaży tego full wszędzie leży. Super znajdka. Fajne autko. Zobaczcie sami. Hop. A już tu jestem. Już są blisko domy. A już piaskownica jakaś, już się zaczynają takie same śmieciuchy tutaj. No nic, do następnego. Tu chłopaki. Krzysiek dojechał, chłopaki tam razem dyskutują. A mi się trafia najprawdopodobniej jakaś klamereczka. Proszę bardzo. Takie oto. Taka klamereczka. Co? Proszę bardzo. Do następnego.
No i najprawdopodobniej kolejna krągłość. Coś tu krągłego widziałem. Gdzie ty tu jesteś, co, kolego? Jest coś tu mam. Mamy. Co my tu mamy? Co to tu jest? O, to będzie starsza moneta chyba najprawdopodobniej jakaś. Już widzę tą patynę. Czekajcie, wyczyszczę, zaraz wam pokażę. Wiecie, co wam powiem? Nie spodziewałem się takiego trafienia. Musicie to zobaczyć. Proszę bardzo. I jaki stan. To jest szok. To jest szok. Proszę bardzo. Piękna patyna. 6 feningów. Czekajcie, datę tu odświeżę. Tym paluchem to pobrudziłem więcej niż to było warte. Proszę bardzo. 6 feningów. To co? Dzisiaj jest mój dzień. Do następnego. Idę trochę do chłopaków zobaczyć, co oni tam mają wykopane ciekawego. Do kolegi Krzyśka zobaczyć, co tam w polu piszczy.
O, królestwo zakabza.
Śmieć. O, kapselków to tu trochę jest. Też już trochę nazbierałem, no ale życie, nie? Gdzie Paweł?
Dla niektórych to jest złoto.
O, Pawełek tam ostro, ostro.
O, z krukami grzebie.
Fantów już nakopane pewnie ma. Kolega Paweł, a ja mam kolejną znajdkę dzisiejszego dnia. Co? Proszę bardzo, takie jakieś, nie wiem co to. Jakaś klamka od czegoś. Nie wiem. Trzeba sprawdzić, zobaczyć, może coś będzie napisane. Ale najprawdopodobniej jakaś klamka od jakiejś szafki albo od czegoś, nie wiem. Do następnego. I kolejna znajdka tu nam się pojawiła. Takie coś, proszę bardzo. Guziczek. Guziczek. Niby gaciowiec. Tym razem trafia się obrączka. O, takie coś. Obrączka.
Do następnego. No jest Paweł, pokaże nam, co nam zbierał ciekawego. Żołnierzyka. Żołnierzyk. Proszę bardzo, jaki piękny żołnierzyk. Takie coś. O, trochę monetki jakieś fajne. 10 fenoli. 10 fenolków. No, i przeglądzik. Proszę bardzo.
Moment.
No, jeszcze coś?
To jest plomba.
Plombunia.
Tego, czekaj.
O, te grubsze fanty są pochowane z drugiej strony. O, już widzę krzyżyk ładny.
Nie, nie, to jest...
No.
No to nie wiem, jakaś spinka była.
Proszę bardzo, jaki ładny. I tu coś jeszcze ciekawego też. Taka pierdóła. No. Akurat jestem koło Pawła. I wyskoczyła fajna monetka. Fajnie w ryle. Proszę bardzo.
Czy fajna, to się zaraz okaże.
O, fajna, nie fajna, ale jest fenolek. Jedyneczka, fenolek. Weimar. 34 albo 24.
1934 chyba.
Weimar. Jedyneczka Weimar. Proszę bardzo. Kolejna krągłość. Taki zajeździk. Ale czytelny. Coś tam na nim widać. Jedyneczka. Taka sobie. A, myślę, że ją tam trochę doczyścić, to by było lepiej widzieć. Ale krągłość jest krągłość.
I guziczek.
Okej, I got it. Piękny guziczek. Pruski pewnie. Albo i Napoleon.
No a dzisiaj kończymy. Bynajmniej ja kończę kopanie. Starczy. 4 godzinki polatane. W piątek też polatane. Tam jeszcze Krzysiek, Paweł. Paweł pewnie też długo nie posiedzi. Myślę godzinkę, Krzysiek pewnie dłużej, bo niedawno przyjechał. Także coś tam powpadało. Jedna jest fajna monetka. 6 feningów. W domu oczyszczę. Zobaczymy. Poślę wam zdjęcie. To będziecie widzieć. No, dzień, można powiedzieć, był udany.